Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta, karty klasyczne. Na wstępie tak przypominam o subskrypcjach, subskrybujcie, łapki w górę, no i dzwoneczki. Zapraszam na taki horoskop miesięczny na kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przypominam, że to jest taki horoskop, rozkład ogólny, więc nie, nie z każdą osobą bądź nie z każdym znakiem zodiaku będzie współgrał. Więc to też proszę mieć na uwadze, ponieważ no, no jednemu może się po prostu coś tam spełnić, sprawdzić, drugiemu nic. No to wiadomo, no też to trzeba mieć, no też to troszkę tak z, z przymrużeniem oka e, należy traktować. Zaczynamy od lwa. Zobaczymy, co u lwa będzie e, w kwietniu. Tutaj to przesuniemy i zobaczymy. No, w miłości możecie mieć taki, taki miesiąc dosyć taki burzliwy, bym powiedziała. Bo z jednej strony tutaj pokazuje się bardzo fajnie, powiedzmy namiętnie, jakieś nowe związki, w tych stałych związkach e, też stabilizacja, spokój i tak dalej. No, ale z drugiej strony znowu no, mogą być jakieś problemy, tak? Mogą jakieś pojawić się kłótnie, mogą jakieś pojawić się niedomówienia, mogą być też jakieś łzy, mogą być rozstania, więc z jednej strony burzliwie, ale z drugiej strony spokojnie. No, dla stałych par, które tam mają już jakiś tam staż, prawda, no to jest wiadomo, że no już się tam gdzieś dogadają, no znają się, tylko ja tutaj bardziej chyba tak bym skłaniała się dla tych młodszych z niższym z tym stażem, bądź poznane nowo osoby. Może to być różnie, tak? Więc tutaj w uczuciach burzlo, bu, burzliwie może być w tych takich związkach początkowych. Ogólnie fajnie, stabilizacja, spokój, cisza, może być nawet gdzieś tam coś romantyczne, coś tam wymyślicie, jakąś fajny wypad, kolację czy coś takiego. O, więc tak, no tutaj finanse, bym powiedziała, mają się dobrze. O, mają się dobrze, ponieważ tutaj jest, jest ogólnie tak, że jakieś plany ma, udadzą się Wam, po prostu.
Jeżeli coś macie zaplanowanego, nie wiem, otworzenie własnego biznesu, czy zmianę pracy, czy, czy jeżeli jesteście już na takim sta- stałym stanowisku i nie chcecie tej pracy zmieniać, no tutaj mogą się jakieś tam plany Wam udać. Jeżeli myślicie o jakimś awansie, powiedzmy o jakiejś podwyżce czy coś, jest szansa, że w, mar- w kwietniu, przepraszam, w kwietniu, to już kwiecień, uda, uda się to Wam. Bo tutaj ogólnie mówią tak, można przekazać z tych kart, że, że te plany, które macie, gdzieś one się powinny udać. Bo to są takie plany yy, jeszcze tam schowane, więc warto je wyciągnąć w kwietniu, yy, pomyśleć nad nimi, prawda? No bo tutaj wszystko fajnie się układa. No i yy, ci, co mają na przykład jakąś tam swoją działalność, bądź pracują na jakiś tam rachunek czy coś, no to tutaj też mogą być jakieś sprawy urzędowe. No, mo- może się coś skomplikować. No może po prostu na czas nie złożyliście jakichś dokumentów, bądź brakuje Wam to coś, no i teraz się okazało, że szybko, szybko, żeby, żeby to po prostu nie spóźnić się, żeby jakiś kar nie dostać. Aczkolwiek tutaj Wam pomyślnie wszystko pójdzie, pomimo to, że to będzie spóźnione, pomimo to, że troszkę będzie stresu i będzie, no wiadomo, no w urzędach, jak w urzędach, trzeba poczekać w kolejce i tak dalej, ten czas, nerwy, stres, ale Wam wszystko to się zakończy pomyślnie, dobrze, sprawnie. No, także tutaj ogólnie kwiecień yy, w porządku, w porządku, no nic takiego złego bynajmniej tutaj nie widać. Aczkolwiek no troszkę stresu z tymi, z tymi sprawami z, zawodowymi związane z bardziej sprawami bardziej urzędowymi. No jeżeli tam samochód chcecie zarejestrować, czy na przykład, nie wiem, nieruchomość kupiliście, czy chcecie kupić, no to tutaj może być troszkę takiego stresu, możecie się o czymś dowiedzieć, yy, yy, czego wcześniej żeście nie wiedzieli, ale uda Wam się to, po prostu Wam się uda wszystko naprowadzić na dobrą drogę, na prostą drogę, więc nie powinno tutaj być żadnych ogólnie problemów. Co karty mówią, dobre i złe, przestrogi, ostrzeżenia, <clears throat> no tutaj uważajcie właśnie na jakieś problemy, tak? Na problemy właśnie tutaj te sercowe, No bo tutaj odwrotnie karta też mówi jakieś łzy, jakieś coś, także uważajcie właśnie, żebyście się nie załamali w załatwianiu z czegoś, że na początku wam się będzie wydawało, że się nie da, że jest ciężko, że jesteście na przegranej pozycji, ale to tylko tak na pierwszy rzut oka. Później to już wam poleci bardzo fajnie, jeżeli to w miarę jakoś przeczekacie ten, ten najgorszy stres, tę najgorszą chwilę, gdzie dowiedzieliście się o jakichś złych wiadomościach. Dobre, no to tutaj tak jak mówię, sprawy urzędowe się wam wszystko ułożą, załatwicie pozytywnie, zakończycie wszelkie jakieś problemy. No w miłości, no to też może być fajnie, ponieważ może być jakieś, mm, jakieś nowo poznane związki w uczuciach, może być to serduszko gdzieś tam się ogrzeje, może słoneczko zauważy i też się obudzi z zimowego snu. No tak jak mówię, no tutaj w tym, w tym związkach takich, może, mogłabym powiedzieć krótko o dystansowych, mogą jakieś pojawić się niewielkie problemy, jakieś rozstania. No tak bym to bardziej, no tak bym to bardziej powiedziała, że to mniej więcej tak to wygląda. No ale plany tutaj udadzą się Wam, jeżeli tak jak powiedziałam, jeżeli macie jakieś plany związane z awansem, zmianą pracy, yy, chcecie, nie wiem, albo szukacie pracy, to jest jak najbardziej tutaj w kwietniu jak najbardziej możliwe, więc szukajcie, starajcie się, pytajcie i kwiecień powinien zlecieć, no, no, no wiadomo, no nie jest to zawsze tak pięknie, zawsze jakiś tam problem jest, tak? No nie jest takie życie piękne, usłane różami, żeby było wszystko wspaniale. Ale nie jest źle, więc nie ma żadnych dużych problemów, jakichś strat, ani nic takiego. No także, <clears throat> lwiątka, trzymajcie się, życzę powodzenia. No i zobaczymy, co u panny będzie. Co u panny w kwietniu się urodzi, się zakwitnie, czy cokolwiek. Zobaczymy. No i panna, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. <clears throat> W miłości, w uczuciach, no szału nie będzie. No, no nic takiego tutaj nie można wypaczyć. No w stałych związkach tak jak było, tak będzie. Po prostu. Nic nie ma, że, że, że będzie coś nowego, fajnego, nic się takiego nie dzieje. Też nie ma żadnych nowych y, znajomości, żadnych jakichś zauroczeń. Y, jedynie co, to należałoby no, uważać, tak? Uważać, ponieważ no tutaj ogólnie mogą jakieś być jakieś plotki, jakieś oszczerstwa wobec, wobec danej osoby, prawda? Także to też mogą być związane właśnie z uczuciami. E, więc no, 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 kwiecień jednak no, wielkiej miłości nie przyniesie, tak? Ale z kolei zawodowo może się coś tutaj zmienić, ponieważ no, tu jest jakieś takie spełnienie marzeń. Bardziej bym powiedziała właśnie, e, no, no, może jeżeli ktoś, e, nie wiem, szuka pracy na przykład, może tą pracę znaleźć jakąś dodatkową. Na pewno nie będzie to jakiś szał, super rewelacja na cały etat z płatnością, ba, nie wiadomo ile, tak? Tutaj ogólnie jest jakaś praca dodatkowa, możecie jakąś pracę taką sobie znaleźć na pół etatu, coś w domu dorobić, jakiegoś chałupniczego na przykład. Jeżeli macie zamiar na przykład otwierać coś swojego, jakiś własny biznes, no tutaj bym bardziej chyba przychyliła się do tego, że y, może się to, może to się powiedzieć. Może to się jakieś te, te zamiary, te marzenia mogą się spełnić. <clears throat> Aczkolwiek no też bardziej, yy, bardziej bym doradzała, żebyście to po prostu zostawili na przyszły miesiąc. No bo z jednej strony jest tutaj takie spełnienie marzeń i tak dalej, no ale to też karty mogą tak, że to mogą być na przykład do dwóch czy tam do trzech miesięcy, prawda? Ale z drugiej strony znowu pokazuje, że no coś się nie powiedzie, coś nie pójdzie tak. No jeżeli na przykład będziecie chcieli znaleźć pracę, pójdziecie na rozmowę kwalifikacyjną, no to coś, coś może nie zagrać, coś możecie powiedzieć, no albo szef uzna, yy, no że no, no niestety to nie jest ten kandydat, na, na którego my czekamy, prawda? Więc coś może nie zagrać.
No i tutaj bardziej też uważajcie właśnie na te plotki. Jeżeli pracujecie, no to tutaj będzie wam chciał ktoś nóżkę podłożyć, no i będzie chciał was oczernić. Może w oczach szefa na przykład, tak? Bądź też może to być w miłości, mogą być jakieś plotki, że tam partnerce, partnerowi, żonie czy mężowi mogą jakieś głupoty inni ludzie nagadać, prawda? <clears throat> Jakaś niedobra kobietka. Więc tutaj u panny ogólnie taki miesiąc, no troszkę taki bardziej stresowy, dużo stresu, dużo nerwów. No też mogą być jakieś wiadomości dostane, dostaniecie przez, no teraz to już w ogóle, teraz to es em esy, maile i tak dalej, i tak dalej, prawda? Także też mogą być sprawy rodzinne i mogą być też związane z tym rozmowy jakieś, też poważniejsze. Bądź tutaj też w miłości, jeżeli jakieś tam ploty do was dojdą, jakieś takie oszczerstwa, no to też będzie trzeba to wyjaśnić, będzie też nerwowo. W otoczeniu, no to jedynie uważajcie, macie taką osobę koło siebie właśnie niedobrą, takiego złodziejaszka, który może wam narobić problemów, szkód, mogą to być jakieś kłopoty, też uważajcie na zakupach. No ten miesiąc jednak chyba nie jest miesiącem waszym, nie jest przychylnym. No ale aczkolwiek, no możecie tu jakąś pracę jedynie taką dodatkową znaleźć. To, to jest przynajmniej plus tego. No i jakieś otwierają się szanse po prostu na, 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 na przyszłość, na lepszą przyszłość, tak? Tylko że no uważajcie, uważajcie, bo no u panien, no niestety, no, no, no jakby to delikatnie powiedzieć, to nie jest wasz miesiąc. No miejmy nadzieję, że się to nie sprawdzi. Miejmy nadzieję, że to tylko jakaś taka jest, yy, o, jakieś takie ostrzeżenie na przykład, ale jeżeli wam yy, pójdzie na przykład wszystko dobrze, fajnie, no to bardzo bym się cieszyła. Więc <clears throat> panny, uważajcie w tym miesiącu, no bo no jednak karty nie są przychylne. No i lecimy do wagi. Co u wagi będzie w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku? Waga, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Waga, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty.
<clears throat> W uczuciach stabilizacja, spokój, cisza. Wielkiej miłości nie będzie, ale żadnych również kłótni, waśni, ani nic takiego nie będzie. Ale jeżeli ktoś czeka o, na wiadomość od mężczyzny lub o, o jakimś mężczyźnie, na pewno ona do Was dotrze, bo tutaj jest właśnie, że e, będzie wiadomość od mężczyzny. No może się gdzieś tam, e, gdzieś tam
Awans lub coś takiego. No
To tutaj też właśnie jakiś, jakaś podróż, jakieś oddalenie może być, albo po prostu w rodzinie, z rodziną gdzieś tam się dogadacie i tak sobie będziecie jeździć, raz tu, raz tu, raz sobie zrobicie z dzieciami wycieczkę na rowerach, czy ogólnie, prawda? No tak jak powiedziałam, w miłości nic specjalnego, spokojnie. No i czekacie, no i czekacie i macie nadzieję. Czekacie na jakieś może deklaracje ze strony na przykład partnera czy partnerki jakiejś konkretnej, prawda? Może byście już chcieli wiedzieć, na czym stoicie, a on czy ona to tak zwlekają z decyzją i tak dalej. No i ta nadzieja, którą macie, no to ta, ta tutaj to bardziej zawodowo coś będzie, coś, jakieś pieniążki będą, niewielkie, no to też zależy, co to znaczy niewielkie i dla kogo, prawda, bo niewielkie na przykład tysiąc, dwa dla kogoś to jest nic, a dla innej osoby no to będzie już w miarę dosyć duża suma, prawda, no to też zależy, kto co myśli pod pojęciem niewielkie, no ale jakieś pieniążki dotrą, czyli macie szansę jakieś tam, yy, może jakąś premię, czy coś tam szef może jednak coś da, no i wybierzecie się po prostu gdzieś na jakąś wycieczkę, czy coś takiego, prawda? No i co tu jeszcze można powiedzieć? No możecie być ogólnie jakieś tam właśnie e, takie sprawy możecie załatwiać urzędowo-zawodowe. Jeżeli macie jakiś właśnie własny tam, własną działalność, własny biznes, no to jak będziecie kogoś chcieli przyjąć do pracy czy coś, to też jest dobry moment, no bo po prostu wszystko pozałatwiacie szybko, gładko, bez żadnych problemów. Jeżeli pracujecie, no to też, jeżeli macie nadzieję na ten awans, gdzie coś tam się wam kroi, no to wiadomo, jest automatycznie więcej, jest więcej tam powiedzmy pracy, nie? Jakieś nowe obowiązki, więc będzie trzeba jechać na szkolenie. No i znowu jakiś tam papierek będzie trzeba podpisać, czy coś uzupełnić, no bo się zmieniają warunki pracy, prawda?
No, także no tutaj ogólnie kwiecień wagą zleci, można powiedzieć, spokojnie, dynamicznie. No zależy kto jak to chce interpretować. Oj, oj, oj. No to tyle bym miała dla wag. Nic złego się nie dzieje, mogło, może być przyjemny czas, fajny czas. Może się okazać, że na to, co czekacie, na jakąś, nie wiem, ze strony partnera, partnerki, żony, męża, czy jakąś deklarację się doczekacie. Jeżeli czekacie w zawodowych sprawach na coś, też się doczekacie. Także tutaj dla wagi fajnie. Miesiąc powinien upłynąć pod znakiem takich dobrych, o, dobrych wiadomości, dobrych jakichś tam informacji. No i teraz będzie skorpion. Co u skorpiona na kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego. Skorpo, skorpion, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Mm, więc tak, w miłości, tak, w uczuciach. Powiem Wam tak, yy, macie jakąś nadzieję. Macie jakąś nadzieję na przyszłość, że yy, nie wiem, partner, partnerka się zmieni, bądź ta osoba wróci, czy coś takiego. Yy, powiem tak, to są nadzieje złudne, tak? On, ona się nie zmienią. On, ona nie wrócą. Więc no, no nie ma co się tutaj oszukiwać, prawda? To nie jest miesiąc, no można powiedzieć, dla, dla miłości, tak? Dla uczuć. Także byćcie ostrożni, jeżeli poznajecie kogoś. Uważajcie, żeby was ktoś po prostu nie oszukał. No bo tutaj w miłości, tak jak mówię, to są jakieś złudne nadzieje, które, no, które no, nie mają być prawa bycia. No i tyle. To nie jest wasz e, miesiąc e, e, po prostu dla miłości, ponieważ no tutaj też mogą być duże jakieś kłótnie w parach, e, mogą być kłótnie związane właśnie z niedogadaniem się, odmienność zdania i tak dalej. No a więc tutaj miłość, uczucia, no może być burzliwie. Może to być burzliwie. Z kolei Z kolei w pracy, jeżeli ktoś ma jakąś pracę i chce zmienić, zmieńcie to, zróbcie to, ponieważ no nie ma sensu być przy kimś lub przy czymś, jeżeli to wam nie sprawia żadnej satysfakcji, jeżeli to muszę tam być, bo muszę zarabiać pieniądze, tak? Zmieńcie to, znajdźcie coś innego, coś lepszego. No bo to jest takie duszenie się ogólnie, czy duszenie się w związku, bo ja muszę być z nim, bo mam dzieci i sobie nie poradzę. Nie. Ja muszę w tej pracy być, bo ja muszę pieniądze zarabiać, bo nie dam sobie rady. Nie, weźcie. Weźcie coś, zakończcie, weźcie coś, zacznijcie robić coś na właśnie na własną rękę, to co wam powinno się podobać i sprawia wam przyjemność. No bo tutaj ogólnie ten miesiąc to jest takie duchoty, takiego trzymania się czegoś, bo ja muszę, czy kogoś, bo ja muszę. To jest bez sensu po prostu. Znajdźcie sobie jakąś inną pracę, macie na to możliwości, macie takie szanse, że będzie to lepsze. Czy to związek, czy to praca. Zakończcie to, zostawcie to, bo, bo no, no nie ma sensu po prostu się dusić. No te karty, no, no to jest taka przestroga, tak? Zróbcie coś ze sobą, bo to szkoda, że się męczycie, idziecie do tej pracy, ojej, bo znowu, tak? No nie fajnie, no nie fajnie jest, zmieńcie to, żebyście byli zadowoleni, e, no bo tutaj, oj, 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 tak? Macie kogoś, e, macie kogoś koło siebie, e, co może dać nadzieję na coś właśnie lepszego. Czyli nadzieja na coś lepszego, osoba, praca dodatkowa, więc popytajcie, może ktoś coś wie w tej firmie A czy firmie B. Złóżcie papiery, zapytać można, nic to was nie kosztuje, a coś się zmieni. Wyjdźcie z toksycznego związku, bo nie ma być, nie ma prawa takie coś być, takie coś na siłę, bo ja muszę. Nie, ty nic nie musisz. Ty masz wolną wolę, jest świat otworem, tak o, całe drzwi są, wrota pootwierane, że jest miejsce dla wszystkich. Jest pracy dość, jest uczuć dość, więc też popatrzcie na siebie, prawda? No tutaj otoczenie jedynie, co to może dla was być takie przychylne. Możecie się spotkać, pogadać, e, nie wiem, wyżalić się na przykład, czy poradzić się, co to dalej zrobić. Może spotkacie jakąś dawno koleżankę tam z dawnych lat niewidzianą,
I ona wam powie, bo tam szukają czy coś, tak? Kwiecień, te karty ogólnie mówią, w kwietniu zróbcie coś ze sobą. Zakończcie coś, co jest dla was toksyczne, niedobre, gdzie się dusicie. Czy to jest związek, czy to jest praca. Także zróbcie coś, zróbcie coś, bo, bo będziecie nieszczęśliwi do nie wiadomo kiedy. Zróbcie coś, ponieważ to jest karta, która mówi na lepsze jutro. Jest światełko w tunelu, prawda? Zacznijcie działać. Działajcie, działajcie, a na pewno to wyjdzie wam jak najlepiej, bo to naprawdę, no, no to, to szkoda się po prostu mm, dusić. No to tyle. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmiki. I co? Subskrybujcie, łapki w górę, dzwoneczki. I do usłyszenia do następnego. Pa, pa!